أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر.
Użytkownik Reddita, znany jako Training Beat siedem tysięcy sześćset, opublikował niepokojące nagranie na popularnym subreddicie poświęconym zjawiskom paranormalnym, które od około pięciu miesięcy przeraża internautów. W swoim wpisie wyjaśnia, że niedawno wprowadził się do mieszkania typu loft, wybudowanego pierwotnie w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, co już samo w sobie nadaje temu miejscu mroczną atmosferę. Jak relacjonuje, poprzedni lokator opuścił mieszkanie nagle i bez żadnego wyjaśnienia, co wzbudziło w nim niepokój i ciekawość. Postanowił więc zbadać historię budynku i natrafił na wiele niepokojących opowieści oraz niewyjaśnionych zdarzeń związanych z tym miejscem. W poszukiwaniu odpowiedzi zdecydował się użyć Spirit Boxa, urządzenia rzekomo umożliwiającego kontakt z bytami z zaświatów. Podczas nagrania urządzenie zaczęło w kółko powtarzać jedno słowo – ogień, w sposób niezwykle złowieszczy. Chwilę później dochodzi do jeszcze bardziej przerażającego zdarzenia. Gitara wisząca na ścianie zaczyna poruszać się sama, kołysząc się na boki, mimo że nikt jej nie dotyka. Autor nagrania stoi nieruchomo, w całkowitym szoku, obserwując to, co się dzieje. Choć film nie zawiera dynamicznej akcji, wywołuje silne dreszcze i zmusza do zastanowienia się, jak każdy z nas zareagowałby na coś takiego we własnym domu. piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku życie Hayley zostało brutalnie wstrząśnięte przez przerażające wydarzenie, które na zawsze zmieniło sposób, w jaki postrzegała własny dom, miejsce, które do tej pory uważała za bezpieczne. Kobieta od dawna z oddaniem budowała swoją kolekcję lalek, nie dostrzegając w tym niczego niepokojącego, jednak z czasem zaczęły pojawiać się dziwne sygnały ostrzegawcze. Lalki zmieniały położenie bez wyraźnego powodu, w nocy słychać było tajemnicze dźwięki, a w powietrzu unosiło się wrażenie czyjejś obecności. Hayley próbowała ignorować te znaki, aż do nocy, która zamieniła niepokój w czysty horror. Około godziny jedenastej, gdy dom pogrążony był w ciszy, spod łóżka jej córki zaczęła dobiegać niepokojąca melodia. Dźwięk tak dziwny, że natychmiast wzbudził ciekawość dziecka. Dziewczynka podeszła bliżej, chcąc sprawdzić źródło hałasu, nie zdając sobie sprawy z czyhającego zagrożenia.
W jednej chwili niewidzialna siła porwała ją i z ogromną brutalnością wciągnęła pod łóżko, jakby niewidoczne ręce chwyciły ją za ramiona lub głowę. Jej krzyki przeszyły ciszę domu, a Hayley, ogarnięta paniką, wbiegła do pokoju i zdołała w ostatniej chwili wyciągnąć córkę z uścisku czegoś, czego nie potrafiła zobaczyć ani zrozumieć. Choć dziecko zostało uratowane, strach nie zniknął. Zachęcona przez widzów śledzących jej historię w internecie, Hayley zdecydowała się zajrzeć pod łóżko, gdzie odkryła coś, co tylko umocniło jej przekonanie, że w ich domu czai się mroczna, niewytłumaczalna obecność, wykraczająca poza wszelkie racjonalne wyjaśnienia. Pewien youtuber postanowił zbadać opuszczony internat, którego historia mrozi krew w żyłach. Według dawnych zapisów miejsce to zamieszkiwało około trzydziestu religijnych uczennic, aż do momentu, gdy na jaw wyszły niewyobrażalne skandale. Dyrektor placówki nie tylko wykorzystywał młode dziewczęta, ale w swojej obłędnej arogancji ogłosił się boską istotą. Internat zamknięto natychmiast, pozostawiając za sobą złowrogą energię, która zdaje się wciąż unosić w powietrzu. Podczas nocnej eksploracji drzwi zaczęły otwierać się same, jakby jakaś niewidzialna siła kontrolowała każde wejście. Jednak to, co kamery uchwyciły później, wymyka się wszelkiemu racjonalnemu wyjaśnieniu. Biała postać w kapturze wyglądała z futryny drzwi, obserwując badaczy z nienaturalną nieruchomością i wyczuwalną złowrogą aurą. Istota pozostała nieruchoma przez długie sekundy, jakby analizowała każdy ich ruch, po czym nagle zniknęła. Gdy eksploratorzy sprawdzili miejsce, w którym się pojawiła, nie znaleźli żadnego śladu jej obecności. Pod koniec nagrania postać pojawiła się ponownie, tym razem stając niepokojąco blisko jednego z badaczy, który początkowo sądził, że to zwykła osoba, zanim zrozumiał przerażającą prawdę.
Mężczyzna wracał do domu, idąc ścieżką prowadzącą przez gęsty i słabo oświetlony las. Była to trasa, którą pokonywał już wiele razy, bez żadnych problemów. Tej nocy jednak cisza wydawała się nienaturalna, a atmosfera ciężka i przytłaczająca. Zwykła droga szybko zamieniła się w przerażające doświadczenie. Nagle na jego drodze pojawiła się dziwna postać. Bez żadnego ostrzeżenia stanęła dokładnie na środku ścieżki, całkowicie blokując przejście. Sylwetka przypominała kobietę ubraną w jasne, eteryczne szaty, które poruszały się w sposób sprzeczny z prawami natury. Istota pozostawała całkowicie nieruchoma, obserwując go w ciszy. Mężczyzna poczuł, jak strach paraliżuje jego ciało. Nie był w stanie się ruszyć, ani wydobyć z siebie głosu. Czas zdawał się zwalniać, gdy próbował pojąć, czy ma do czynienia z rzeczywistością, czy z czymś nadprzyrodzonym. Użytkownik Instagrama znany jako Discover Crits B N N udostępnił nagranie naprawdę oszałamiające, które wielu określa jako coś rodem z końca świata. Oglądaj uważnie każdą sekundę, bo to, co zaraz zobaczysz, to zjawisko, którego niemal nikt nie widział na własne oczy. Gigantyczny, tajemniczy obiekt wydaje się gwałtownie spadać z nieba, pozostawiając świadków w osłupieniu i przerażeniu. Jednak opis filmu dostarcza wyjaśnienia naukowego równie zaskakującego, co jasnego. To, co widzimy, nie jest kosmicznym uderzeniem ani niczym nadprzyrodzonym, lecz niezwykle rzadkim zjawiskiem meteorologicznym zwanym microburst, czyli gwałtownym rozpadem chmury. Występuje ono, gdy ogromna ilość nagromadzonego opadu spada nagle i bardzo lokalnie, powodując niemal eksplozyjny potop, mogąc wywołać błyskawiczne powodzie bez żadnego ostrzeżenia. Gwałtowna prędkość i przytłaczająca masa wody tworzą idealną iluzję, jakby samo niebo eksplodowało. Grupa rybaków świętowała wyjątkowo udany dzień po wielu godzinach ciężkiej pracy na otwartym morzu. Siecie wróciły przeładowane niespodziewaną ilością ryb, takim połowem, o jakim marzy każdy marynarz. Wśród żartów i rozmów o zarobku jeden z nich postanowił nagrać ten moment wspólnego triumfu. Jednak gdy kamera przypadkowo przesuwa się w stronę kabiny sterowniczej, uchwyca na kilka sekund coś całkowicie niemożliwego.
W zamkniętej przestrzeni, gdzie powinno znajdować się jedynie koło sterowe i przyrządy nawigacyjne, na moment materializuje się jakaś twarz. Nie należy do żadnego członka załogi. Ile rejsów mogła odbyć z nimi niezauważona? Może to fałszywka, jasne, ale za każdym razem, gdy to wspominam, przechodzą mnie ciarki.
To, co za chwilę zobaczysz, jest jednym z najbardziej niepokojących świadectw zarejestrowanych przez rodzinę, która twierdzi, że doświadczała uporczywej aktywności paranormalnej we własnym domu. Przez wiele tygodni domowy spokój stopniowo zanikał, zastępowany przez niewytłumaczalne zdarzenia, które początkowo wydawały się niegroźne, lecz z czasem przerodziły się w codzienny koszmar. Wszystko zaczęło się od cichych dźwięków w nocy, kroków na korytarzach, gdy wszyscy spali, oraz drzwi odnajdywanych rano otwartych bez wyraźnej przyczyny. Z biegiem czasu zjawiska nasilały się. Przedmioty, które przez lata pozostawały nieruchome, zaczęły samoczynnie zmieniać swoje położenie. Rodzinne zdjęcia spadały ze ścian bez żadnych drgań, a w piwnicy stale panował nienaturalny chłód. Członkowie rodziny słyszeli głuche uderzenia dochodzące z głębi domu, jakby coś próbowało zwrócić na siebie uwagę z mroku. Nikt nie odważył się zejść na dół, lecz napięcie rosło z każdym dniem. Pewnej nocy, gdy w domu nie było nikogo poza nim, najstarszy syn postanowił nagrać dziwne odgłosy dobiegające z łazienki na piętrze. Dźwięk przypominał kapanie wody, połączone z niewyraźnym szeptem. Gdy podszedł bliżej, prysznic nagle włączył się sam, a chwilę później kran umywalki zaczął powoli się odkręcać na oczach kamery. Kiedy próbował zakręcić wodę, wydarzyło się coś przerażającego. W zaparowanym lustrze pojawił się cień, który szybko przemknął korytarzem za jego plecami. Postać nie miała wyraźnych kształtów, lecz jej ruch był na tyle czytelny, że został zarejestrowany. Chłopak natychmiast się odwrócił, nie widząc nikogo, co potwierdziło, że w tamtej chwili był w domu całkowicie sam. Nagranie ukazuje jedynie niewielką część tego, co rodzina rzekomo przeżywa każdego dnia. Szepty, cienie w kątach pomieszczeń oraz nieustanne poczucie bycia obserwowanym stały się ich codziennością. Pomimo prób uzyskania pomocy, aktywność nie ustała. Sprawa pozostaje nierozwiązana i rodzi niepokojące pytanie, co naprawdę zamieszkuje ten dom, gdy zapada absolutna cisza.
Twórca z TikToka, którego nazwa pojawiała się na ekranie, udostępnił niepokojący materiał nagrany podczas jego eksploracji opuszczonej szkoły skrywającej mroczne sekrety. Odlupane ściany i zakurzone ławki przywołują historię uczniów, którzy kiedyś wypełniali te korytarze śmiechem i nauką. Teraz pozostała jedynie grobowa cisza, przytłaczająca atmosferę. Podczas przechodzenia przez opustoszałe korytarze kamera zarejestrowała coś, co nie powinno tam być, wyraźnie zarysowaną sylwetkę ucznia siedzącego spokojnie w swojej ławce, jakby czas się zatrzymał. W tej sali postać miała naturalną postawę, jakby czekała na lekcję, która nigdy już się nie rozpocznie. Najbardziej niepokojące było to, że gdy Andreas wszedł do klasy, aby to sprawdzić, pomieszczenie było całkowicie puste, bez najmniejszego śladu obecności, którą wyraźnie uchwyciło nagranie. Hotel Jefferson, zabytkowy symbol miasta Jefferson w Teksasie, od lat znajduje się w centrum mrocznych opowieści. Mówi się, że jego korytarze przeniknięte są niepokojącą energią minionej epoki, a wielu gości często doświadcza tam niewytłumaczalnych zdarzeń. Wszystko przebiegało jak zwykłego dnia. Właściciel przechadzał się po hotelu, kontrolując postęp prac renowacyjnych, w której to trwała. Jednak gdy wchodził w jeden z najstarszych korytarzy budynku, coś przykuło jego uwagę, unieruchamiając go w miejscu. Nagle cisza została przerwana ostrym dźwiękiem, gdy drzwi zaczęły powoli się otwierać, jakby jakaś siła z wnętrza popchnęła je celowo.
Są domy, które od chwili przekroczenia progu wydają się nosić niewidzialny ciężar, dziwną energię wywołującą dreszcze bez wyraźnej przyczyny. Tak jest w przypadku mężczyzny z Malezji, który od czasu przeprowadzki do swojego obecnego domu doświadcza zdarzeń, których nie potrafi wyjaśnić. Noce przerywane przez niewytłumaczalne szepty, echa odbijające się w pustych pokojach i nieustanne wrażenie, że coś lub ktoś obserwuje go z ciemności. Zwróć uwagę i zdecyduj sam, co mogłoby się tu dziać. Mężczyzna, wyraźnie w szoku, cofa się nagrywając dalej, a nagranie urywa się gwałtownie w tym momencie, bez żadnej pewności co do tego, co naprawdę ma miejsce. Ale jak zawsze, ostatnie słowo należy do ciebie.
Japoński mężczyzna był całkowicie przerażony, gdy zobaczył pojawienie się postaci, która wydawała się nie mieć głowy, stojącej na skraju drogi. Co było jeszcze dziwniejsze, to fakt, że mimo przechodzących osób nikt inny nie zauważał jej obecności, jakby była niewidzialna dla wszystkich oprócz niego. Zdecydowany, aby nagrać to, co widział, mężczyzna uchwycił przerażający kształt postaci z dużą wyrazistością. W jednym szczególnie przerażającym momencie postać obróciła ciało, a głowa opadła do tyłu w nienaturalny sposób, co jeszcze bardziej wzmocniło strach mężczyzny. Uświadomił sobie, że tylko on może zobaczyć tę przerażającą manifestację, a każdy ruch postaci wydawał się zaplanowany, by go przestraszyć. Cała scena została nagrana z niemal niewytłumaczalnymi szczegółami, pozostawiając mężczyznę sparaliżowanego strachem i niedowierzaniem przez kilka minut. Opublikowany na Reddit film wywołał gorącą dyskusję wśród internautów, którzy próbują wyjaśnić niepokojące zjawisko paranormalne zarejestrowane przez kamerę monitoringu w hotelu nocą. Na nagraniu widać niewyraźną postać, która pojawia się nagle i znika bez śladu, pozostawiając wiele pytań. Część komentujących sugeruje racjonalne wyjaśnienia, takie jak odbicia światła, błędy techniczne, cienie lub cyfrowe zniekształcenia obrazu.
Inni są jednak przekonani, że to duch, który regularnie błąka się po budynku i bywa uchwycony przez kamery. Brak jednoznacznej odpowiedzi potęguje tajemnicę i zachęca widzów do dokładnej analizy każdego fragmentu nagrania przed wyrobieniem własnej opinii. To zdarzenie sprawia, że obserwatorzy pozostają podzieleni, mimo licznych analiz, spekulacji oraz emocjonalnych komentarzy pojawiających się codziennie w internecie, szeroko omawianym.
Historie o pojawianiu się duchów w zwykłych miejscach, w codziennym otoczeniu, często poruszają nas głęboko, gdyż zaburzają poczucie bezpieczeństwa, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. A ten przypadek, opublikowany na TikToku przez konto It Looks Scary, nie jest wyjątkiem. Wydarzenie miało miejsce w spokojnej dzielnicy Tajlandii, gdzie kobieta była świadkiem czegoś, czego nigdy nie spodziewałaby się zobaczyć z bezpieczeństwa własnego domu. Tej nocy, podczas zasuwania zasłon, aby chronić się przed ciemnością na zewnątrz, jej uwagę przykuł przerażający szczegół za szybą, który natychmiast przerwał spokój wieczoru. Naprzeciw jej domu siedział sąsiad, pozornie spokojny, cieszący się nocą, ale obok niego pojawiła się dodatkowa postać, całkowicie niepasująca do sceny. Obraz kobiety wyglądającej jak wyjętej z koszmaru, niezwykle szczupłej, z bladą, prawie przeźroczystą skórą stapiającą się z cieniami, a twarz ukrytą za długimi czarnymi włosami, które opadały niczym welon, zakrywając wszelkie wyrazy. Kamera zarejestrowała tę niepokojącą scenę przez kilka sekund, podczas gdy mężczyzna wydawał się całkowicie nieświadomy obecności obok niego, jakby jej nie dostrzegał ani nie czuł. Dopiero po lekkim poruszeniu kamery i powrocie wzroku na miejsce, postać zniknęła tak nagle, jak się pojawiła. Następnego dnia kobieta, kierowana ciekawością i strachem, postanowiła porozmawiać z sąsiadem i pokazać mu nagranie, a jego reakcja była pełna przerażenia, ponieważ twierdził, że nie zauważył ani nie poczuł niczego dziwnego tej nocy i od tamtej pory oboje żyją z niepokojącym uczuciem, że obserwuje ich ukryta istota, tajemnicza obecność, która wciąż krąży w cieniach, czekając na odpowiedni moment, by znów się ujawnić. Są miejsca, które wydają się skrywać tajemnice w najciemniejszych zakamarkach, a niektóre z nich naznaczone są historiami, które przetrwały pokolenia, pozostawiając poczucie tajemnicy, które nie znika z upływem czasu.
Tak jest w przypadku nowego mieszkańca Londynu, który niedawno przeprowadził się do wiktoriańskiego domu szeregowego z dziewiętnastego wieku, tuż naprzeciwko starego cmentarza. Według jego wpisu na Reddicie pod pseudonimem Light Surgery, nieco ponad dwa miesiące temu doświadczył czegoś niezwykłego, co całkowicie zmieniło jego postrzeganie domu. Pewnej nocy jego dzwonek z kamerą wysłał alert o ruchu, a kiedy obejrzał nagranie, był całkowicie zaskoczony. Na wideo pojawiło się coś niezwykłego, czego nie dało się od razu wyjaśnić. Uważnie przyglądając się szczegółom, zauważył, że wyglądało to na sylwetkę zaglądającą w stronę jego domu, ale nie była to zwykła osoba. Jej kontury były eteryczne, niemal jakby był to duch unoszący się między rzeczywistością a niewidzialnym światem. Użytkownicy Reddit szybko skomentowali post, spekulując, że mogło to być zjawa duchowa, być może związana z pobliskim cmentarzem, chociaż nikt nie podał ostatecznego wyjaśnienia. Niektórzy sugerowali, że to tylko złudzenie optyczne spowodowane światłem ulicznym, inni twierdzili, że to po prostu odbicie, ale większość zgodziła się, że kształt i ruch sylwetki były niepokojące. Historia stała się wirusowa, a wielu zastanawia się, co naprawdę oznacza obecność tej istoty. Czy to duch samotnego mieszkańca, gość z innego czasu, czy po prostu niewyjaśnione zjawisko, które podważa codzienną logikę. Fascynacja i niepokój związany z tym odkryciem wciąż rosną wśród tych, którzy obejrzeli nagranie i nie mogą przestać się zastanawiać, co naprawdę czai się przed tym starym, wiktoriańskim domem.
Kobieta spała spokojnie w swoim łóżku, nagrywając się przednią kamerą telefonu w chwili, która wydawała się zupełnie niewinna. Jednak po przełączeniu na tylną kamerę, aby pokazać resztę pokoju, nagranie ujawniło coś, co zamieniło jej spokój w czysty koszmar. Za zasłonami okna wyraźnie rysowała się sylwetka ludzkiej postaci, zupełnie nieruchoma, jak mroczna obecność czekająca na odkrycie. Tajemniczy cień zdawał się wpatrywać w nią z niepokojącą intensywnością, nie poruszając się ani o milimetr. Stał sztywno w milczeniu, podczas gdy kobieta nie miała pojęcia, co znajdowało się tuż za nią.
Nagranie, które błyskawicznie stało się wiralem na TikToku, zdobywając ponad siedem milionów wyświetleń, przedstawia trzy kobiety relaksujące się podczas nocnej kąpieli w basenie. Wszystko przebiegało zwyczajnie, gdy nagrywały materiał, aż coś absolutnie niewytłumaczalnego przerwało ich zabawę. Kamery uchwyciły pojawienie się czegoś, co wyglądało jak widmowe nogi o bladośniaczywej barwie, ale o nienaturalnie wydłużonych proporcjach, całkowicie niemożliwych dla ludzkiej anatomii. Te upiorne kończyny wynurzyły się z niezwykłą, niepokojącą gracją nad powierzchnią wody, po czym uniosły się powoli i zaczęły płynąć w kierunku sufitu, przecząc wszelkim zasadom fizyki.
Mężczyzna wracał pieszo do domu po długim dniu pracy, idąc tą samą ulicą, którą pokonywał setki razy bez żadnych niepokojących zdarzeń. Była to spokojna okolica, słabo oświetlona i niemal całkowicie pusta o tej późnej porze. Nigdy wcześniej nie budziła w nim strachu. Kilka metrów przed nim, dokładnie na środku drogi, stała postać owinięta pionowo w całun pogrzebowy. Nie leżała nieruchomo jak martwe ciało, lecz stała wyprostowana, sztywna i nienaturalnie stabilna. Postać nie poruszała się ani nie wydawała dźwięku, lecz jej obecność emanowała świadomością, intencją i niepokojącym wrażeniem oczekiwania, jakby dokładnie wiedziała, że mężczyzna ją obserwuje. Kobieta spacerowała wzdłuż rzeki, gdy zauważyła coś unoszącego się na wodzie. Początkowo myślała, że to śmieć albo martwe zwierzę niesione przez prąd, ale im dłużej patrzyła, tym bardziej dziwne się to wydawało. Tam, poruszając się powoli z nurtem, lecz zbyt kontrolowanie jak na martwy obiekt, to była głowa, tylko głowa. Bez ciała, bez szyi, po prostu unosząca się głowa. A najbardziej przerażające było to, że była całkowicie łysa, z chorobliwie bladą skórą, która niemal połyskiwała w słońcu.
Zagadkowe nagranie opublikowane przez użytkownika Reddita LensPush trzy jeden pięć dwa wciągnęło tysiące widzów w niepokojącą scenę, której prawie nikt nie potrafi racjonalnie wyjaśnić. Materiał został zarejestrowany przez nocnego ochroniarza monitorującego publiczny park za pomocą kamer przemysłowych. Na nagraniu wyraźnie widać, jak kilka urządzeń do ćwiczeń na świeżym powietrzu zaczyna poruszać się samoistnie, w idealnej synchronizacji, jakby niewidzialne dłonie sterowały nimi z niemal ludzką precyzją. To nienaturalne zjawisko wywołało w internecie gorącą dyskusję na temat jego możliwego pochodzenia. Jedni uważają, że to dowód na aktywność paranormalną, przypisując ruchy obecnościom lub duchom oddziałującym na sprzęt w parku. Inni natomiast twierdzą, że może to być sprytnie zaplanowany żart lub starannie wykonana mistyfikacja stworzona po to, by poszukać kamery. Czy kiedykolwiek widziałeś przedmioty poruszające się bez wyjaśnienia? Nocą parki wydają się skrywać tajemnice, które niewielu ma odwagę odkryć. Podziel się swoją historią w komentarzach.
Dwóch przyjaciół postanowiło spędzić spokojną noc na rybach na odosobnionym bagnie, zupełnie nieświadomi nadnaturalnego zagrożenia, które obserwowało ich w milczeniu z nieprzeniknionych cieni. Zaledwie kilka metrów od ich bezbronnej pozycji, wyłaniając się z bagiennej roślinności niczym zjawa z najgłębszych koszmarów, stała humanoidalna postać, owinięta w podarte tkaniny, ociekające cuchnącą wodą z błota. Ale ostatecznie to nie ja mam ostatnie słowo. Jak myślisz, co się tu wydarzyło?